Szczęść Boże. Panie ministrze, proszę przedstawić zarys tego traktatu, który mamy sygnować, który anonsowany był od strony Kancelarii Prezydenta jeszcze w zeszłym roku. Pański wiceminister Wawrzyk w ostatnich dniach powiedział, że ten traktat ma przenieść, użył takiego sformułowania, nasze relacje z Ukrainą na inny poziom, a pan dziś powiedział, że Ukraina ma być dla Polski czymś więcej. Proszę to skonkretyzować i proszę powiedzieć, czy kiedy 3 maja ubiegłego roku prezydent belwederski Duda powiedział, że spodziewa się, że między Polską a Ukrainą nie będzie granicy i wzmocnił to jeszcze mówiąc, że faktycznie nie będzie tej granicy. I kiedy w te same słowa ten sam prezydent Duda i prezydent Zełenski odezwali się w ostatnich dniach w trakcie tego spotkania tu w Warszawie, czy to jest pańska polityka, żeby nie było granicy?
Pan poseł Mirosław Suchoń, Polska.